Cześć! Dziś porozmawiamy sobie chwilkę o napędach do bram. E, ogólnie często w naszych rozmowach z klientami pojawia się temat e, odnośnie sterowania e, większą ilością napędów z jednego pilota. E, jeżeli te napędy są od jednego producenta, to przeważnie nie ma z tym większego problemu. Wgrywamy sobie ten jeden pilot pod jeden i drugi napęd i możemy sobie sterować nimi z jednego pilota. Problem pojawia się w przypadku, gdy te napędy są różnych producentów. Wtedy piloty te nie współgrają ze sobą, więc żeby sterować jednym i drugim napędem, musimy nosić ze sobą dwa piloty, no i nie zawsze jest to wygodne. I w tym odcinku powiemy, co zrobić, aby sobie ułatwić tą czynność i sterować napędami z jednego pilota. Więc zapraszam do oglądania. Ok, sprzęt mamy już przygotowany. Są to napędy naszej produkcji, więc tutaj nie ma większej, większego problemu, żeby zaprogramować piloty do jednego czy do drugiego napędu, ale na potrzebę filmiku załóżmy, że to jest napęd producenta A, a to jest sterownik producenta B. Mamy różne piloty, no i nie współgrają one ze sobą. Więc podoba nam się bardziej ten pilocik i chcemy sobie tym pilocikiem sterować tym i tym napędem. Więc skoro jest to pilot tego producenta, musimy się zaopatrzyć w radioodbiornik produkowany właśnie przez niego. Tu mamy taki radioodbiornik zewnętrzny, który będziemy musieli właśnie w tym przypadku podłączyć do napędu innego producenta. Wtedy ten radioodbiornik po naciśnięciu, a poprzednim wgraniu oczywiście pilota do niego, inicjuje właśnie pracę tego sprzętu. Zobaczmy w praktyce, jak to wygląda. Ok, także widzimy, gdy nacisnę przycisk w tym pilocie, inicjuję pracę tego sterownika. Nic poza tym się nie dzieje. Nacisnę przycisk w tym pilocie, inicjuję pracę tego napędu. Inne przyciski są nieaktywne. Ok, także tak jak mówiliśmy, zróbmy e, tak, aby po prostu jednym i drugim napędem sterować z tego pilocika przy wykorzystaniu dla przykładu tego przycisku. Ok, napęd jest gotowy do podłączenia. E, Napięcie jest odłączone, e, ale pierwszą rzeczą przed całym tym procesem, o której musicie pamiętać, jest sprawdzenie, czy wasz napęd posiada e, po prostu złącza sterujące na zewnętrzne akcesoria, na przykład właśnie na taki radioodbiornik czy przycisk naścienny. Warto też sprawdzić, czy mamy też złącza, z których będziemy mogli sobie podebrać zasilanie takiego radioodbiorniczka, bo też to jest ważne, ale można to obejść przez, przez jakiś właśnie dodatkowy zasilacz. Najważniejsze są te złącza tutaj sterujące. W przypadku tego napędu Jest to napęd K S S sto osiemdziesiąt. Będziemy musieli zrobić zwarcie między piątką i dziewiątką. Do tego właśnie e, służy nam ten radioodbiorniczek. Gdy podłączymy go e, pod piątkę i dziewiątkę, e, wgramy do niego pilota, on właśnie na chwilkę robi zwarcie e, między tą piątką i dziewiątką i inicjuje on e, pracę napędu. I na tym polega tak naprawdę cała magia e, tego naszego dzisiejszego odcinka. Ok, radioodbiornik mam już pod, mamy już podłączony. E, wykorzystaliśmy jeden z dwóch kanałów, bo potrzebny nam tylko tak naprawdę jeden. Więc e, wgrywamy sobie e, pod e, nasz ten pierwszy kanał e, przycisk drugi, żeby po prostu tym przyciskiem sterować sobie e, napędem do bramy skrzydłowej, a drugim przyciskiem, e, żebyśmy sterowali sobie napęd do bramy przesuwnej. Zobaczmy, jak to wygląda. Naciskam przycisk e, numer jeden. Jak widzimy, e, działa tak jak wcześniej. E, nasz sterownik e, aktywuje przekaźniki. E, a teraz zobaczmy, e, co się stanie, gdy naciśniemy przycisk e, drugi, który wprogramowaliśmy sobie do radioodbiornika. Jak widzimy, e, wszystko jest ok. Osiągnęliśmy to, co chcieliśmy. Ten przycisk oczywiście w tym pilocie dalej działa, no ale my chcieliśmy zaprogramować sobie tego pilocika, żeby sterować z niego dwoma napędami. Oczywiście tutaj mamy jeszcze dwa wolne, więc moglibyśmy na przykład pod drugi kanał podłączyć sobie jeszcze na przykład napęd do bramy garażowej, zaprogramować go tutaj na dole. No i mielibyśmy trzy, a nawet cztery urządzenia sterowane z jednego pilota. No. I to by było tyle. Także jak widzieliście, jest to procedura bardzo prosta, pomaga nam ona zaoszczędzić miejsce w kieszeni, a czasami nawet troszkę energii, bo każdy ma czasami jakiś taki gorszy dzień, że nas wszystko denerwuje i wiecie, jak wyciągamy ten pęk kluczy z dwoma pilocikami dodatkowo, no to troszkę nas to może denerwować, a tak to mamy wszystko pod jednym pilotem. I oczywiście zyskujemy jeszcze dodatkową zaletę z tego względu, że gdy zastosujemy dla przykładu taki odbiornik, jest on zamontowany gdzieś na zewnątrz, w wysokim miejscu, to mamy zawsze lepszy zasięg działania pilota, bo zobaczcie, ten radioodbiornik na przykład posiada antenkę, montujemy go gdzieś na na murze, na samej górze, gdzie no, lepiej on łapie zasięg niż taki napęd, który jest zamocowany na samym spodzie, ma w sobie radioodbiornik, no i nie ściąga tak dobrze sygnału jak taki właśnie odbiornik zamocowany na murze. Także dwie pieczenie na jednym ogniu, tak? No i to by było na tyle. Jeżeli macie pytania odnośnie tego, tej tematyki, to zapraszam do pisania komentarzy. Na pewno pomożemy Wam, jeżeli macie jakieś problemy. A my kończymy tym na dzisiaj i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.